Witamy dzisiaj na drugiej edycji Kosmos bliżej niż myślisz w Knurowie. Jest to wydarzenie organizowane dla szkół, młodzieży z terenu Knurowa i okolicznych gmin. Po raz drugi. W poprzednim roku było 700 uczniów, w tym roku będzie troszkę mniej, bo tylko w jeden dzień. Ale będziemy opowiadali o kosmosie, o łazikach. Zaprezentujemy też łaziki, które zwyciężają na świecie, bo mamy taki i liderem tego zespołu jest akurat w tej chwili były nasz członek. Opowiemy też będziemy bezpośrednie połączenie z Holandią, z Uniwersytetem w Delft, gdzie jeden z naszych byłych członków pracuje w tej chwili przy łaziku księżycowym, który ma faktycznie polecieć na Księżyc za 3 lata.
Nazywam się Wojtek Dałkowski, lubię budować rakiety, tym też się zajmuję. Zrobiłem swoją własną z drukarki 3D. Leci ona na jakieś 120-150 metrów i waży 165 gramów.
Reprezentujemy koło naukowe AGH Space Systems z Krakowa. Ja nazywam się Szymon, ze mną jest Kuba. Zaprezentujemy naszą konstrukcję studencką. Jest to łazik planetarny Kalman, projekt, na którym działamy na uczelni. Bierzemy udział w zawodach i staramy się je wygrywać.
Więc z naszym łazikiem jeździliśmy, w zasadzie jeździmy po całym świecie na wszelakich zawodach. W tym roku byliśmy w Indiach, w Kanadzie, w Stanach i u nas w Polsce w Kielcach. Wygraliśmy 3 z tych 4 zawodów. Jeżeli chodzi o takie technikalia dotyczące samego łazika, to jest on cały projektowany przez nas. Od elektroniki przez mechanikę po wszystkie kwestie naukowe. I też wielu członków naszego koła broni swoje prace dyplomowe na bazie właśnie tego projektu.